Benny Animations polskie.
Moja narzeczona Jadzia od zawsze była żądna przygód. W tym roku, zaledwie 2 miesiące przed naszym ślubem, postanowiłem zaskoczyć ją, wykupując rejs statkiem. Zawsze chcieliśmy zrobić coś szalonego, więc po co było dłużej z tym zwlekać? Zanim wypłynęliśmy na głębokie wody, ja już ociekałem potem i byłem cały w nerwach. Ostatni raz wykonałem FaceTime do matki, dając znać, że wszystko w porządku. Widzisz, Dawidzie, to nie tyle co szalone, tylko totalnie pojebane. Jakich środków ostrożności nie podejmiesz, to i tak nigdy nie masz gwarancji, że wszystko będzie okej. Powiedziałem jej, że dokładnie sprawdziłem naszego przewoźnika i rozważyłem wszystkie za i przeciw. Jadzia nawet chciała spisać testament na wszelki wypadek. W każdym razie ja staram się nie myśleć w kółko o tym, co może mnie spotkać. Inaczej bym zwariował. Wszystko będzie dobrze. Zadzwonię do ciebie za kilka godzin. Uspokajałem ją, tracąc jednocześnie zasięg. Nie było już odwrotu. Jeszcze usiłowała wybić mi to z głowy, ale w końcu wpłynęliśmy w martwą strefę. Jadzia już miała powiedzieć, żebyśmy zawracali, ale wtem łódź stanęła w miejscu i bosman ogłosił, że jesteśmy u celu. Popatrzyłem na spokojne wody ze świadomością, że pod nami krążą drapieżniki zdolne do pożarcia człowieka w całości. Mówiąc łamanym angielskim, kapitan powiedział, żebyśmy zebrali sprzęt. W międzyczasie bosman przygotowywał zanętę dla rekinów. Pośpieszyliśmy do przebieralni. Słuchaj, nie musimy tego robić. Mam w dupie, czy nam oddadzą kasę. Trzęsła się jak galareta. To pewnie nerwy, pomyślałem, zakładając sprzęt. Wszystko dopięte na ostatni guzik, żeby zapewnić sobie ochronę na wypadek, gdyby coś poszło nie tak w tych lodowatych wodach. Powiedziano nam, że spędzimy 35 minut pod wodą z rekinami. Obsługa przeprowadziła ostateczną inspekcję klatki. Jadzia ścisnęła mą dłoń i skradła mi całusa, zanim założyliśmy maski tlenowe. Wszystko było przygotowane. Mogliśmy cieszyć się tym wyjątkowym doświadczeniem. Ale sen, który się ziścił, już wkrótce miał okazać się koszmarem. Po wejściu do klatki kazali nam przesunąć się do lewej. Obserwowaliśmy, jak bosman zabezpiecza drzwi. Był tam otwór na sprzęt fotograficzny, ale na tyle duży, że dało się przecisnąć ramiona. Przerażało mnie to. Jak tylko zanurzyłem się w wodzie, cały zesztywniałem. Poczułem napływ adrenaliny. Ocean był taki spokojny i pusty. W promieniach mil dosłownie nic. A co jeśli żaden rekin nie zjawi się na miejscu? Po kompletnym zanurzeniu rozległ się dźwięk syreny okrętu, a następnie do wody wpadła przynęta.
Przed naszymi oczami rozpływała się czerwono-brązowa mgiełka rybich resztek. Wraz z Jadzią czekaliśmy w klatce, wpatrzeni w mętną toń, z której powoli wyłaniały się smukłe sylwetki. Zgadza się, rekiny wbiły na żer. Wmawiałem sobie, że wszystko będzie dobrze, jeśli zachowamy spokój. Ale i tak poczułem nacisk na zwieracz, gdy w pobliżu klatki zaczęło się roić od rekinów. Większość to żarłacze tygrysie, ale było też kilka innych sporych gatunków. Podpływały, czopiąc przynętę. Jadzia pośpieszała mnie z cykaniem fotek. Niezbyt byłem zadowolony, że to właśnie mi przypadła rola fotografa, ale nie miałem zamiaru wyjść na mięczaka. Ułożyłem drżące ramię w pobliżu otworu, zaciskając zęby na widok wielkiego żarłacza, który podpłynął pod samą klatkę. Nie wiem, jakim cudem nie narobiłem w gacie. Złapałem za aparat i cyknąłem kilka niezłych fotek. Klatka kołysała się coraz mocniej w miarę napływu rekinów. Jadzia schowała się tuż za mną. Musiałem ją odepchnąć, bo byłem już zbyt blisko ściany klatki. Nagle jeden z rekinów, rozdrażniony błyskiem flesza, z***ał w klatkę z całej pety. Aparat wyśliznął się z mojej dłoni i wypłynął w otwartą wodę. Niby był na wyciągnięcie ręki, ale ryzyko, że coś się odgryzie, było zbyt duże. Jadzia nalegała, żebym spróbował, ale strach mnie obleciał. Rekiny krążyły coraz szybciej i za każdym razem, kiedy przepływały obok mnie, miałem wrażenie, jakby ich upiorne ślepia przeszywały moją duszę. Jadzia popchnęła mnie w stronę otworu. Ramię przeszło na zewnątrz. W tym momencie poczułem ukucie na krawędzi uda, jakby ktoś ciachnął mnie nożem. Spojrzałem w dół i spostrzegłem krwistą mgłę. Patrzę na Jadzię, zachodząc głowę, co się odpierdala. W jej oczach widać było obłęd, aż ciarki mnie przeszły po plecach. W jednej ręce miała scyzoryk, a drugą przyciskała mnie do ściany klatki. Jak tylko jucha zmieszała się z wodą, rekiny dostały pierdolca. Jeden z nich zaczął szarpać mnie za ramię. Czułem, jak chrupią kości. Jadzia dalej przyciskała mnie w najlepsze. A rekiny obgryzały moje ramię jak kolbę kukurydzy. Byłem w potrzasku. Te bestie były wszędzie. Odgryzały resztki mięsa z kości, a woda coraz bardziej zachodziła krwią. Istna agonia, a ta szmata nie dawała za wygraną. Spojrzałem na drzwi od klatki. Coś szalonego przyszło mi do głowy. Nie widziałem innego wyjścia z tej sytuacji. Złapałem za skobel i otworzyłem klatkę na oścież. Z racji tego, że ona wciąż napierała na mnie, od razu wypadła na zewnątrz, prosto w zagajnik rekinów.
Niemalże zemdlałem, szarpiąc się z drzwiami. Wciągnąłem poharatane ramię z powrotem do klatki. Na własne oczy widziałem, jak rekiny otaczają narzeczoną i obdzierają ją z kończyn, kawałeczek po kawałku. Obsługa łodzi, widząc, że coś jest nie tak, błyskawicznie wyciągnęła klatkę spod wody. Jak tylko ujrzałem światło dzienne, spanikowany bosman pośpieszył do klatki. Gdzie ta druga? Ta typiarka? Gdzie ona? Mieli pełno w gaciach, ale byłem zbyt skupiony na tym, żeby się nie wykrwawić i w końcu straciłem przytomność. Ocknąłem się 2 godziny później w szpitalnym łóżku. Ramię amputowano. Okazało się, że Jadzia również uszła z życiem, tylko jest w nieco gorszym stanie niż ja. Od razu zadzwoniłem do mamy. Szlochała do słuchawki, wsłuchując się w moją opowieść. Jadzia chciała mnie zabić. Dlaczego tak jej odjebało? Pytałem, ale nigdy nie poznałem odpowiedzi. Całe moje życie wywrócone do góry nogami przez babę, którą miałem poślubić. Złożyłem jej ostatnią wizytę, zanim wyszedłem. Zdaniem lekarzy była na tyle przytomna, żeby mnie usłyszeć. Przeżyłem, wyszeptałem dumnie. Wątpię, żeby ktoś uwierzył, że usiłowała mnie zabić. Ale mam to w dupie i tak już koniec z nami. Rozkminiłem, jak przywyknąć do nowego życia. Jednak złamane serce to nie najgorsza rzecz, jaka mogła mnie spotkać.
Benny Animations polskie.